Błędne koło. Mały Książę, ten przywołany do życia przez Antoine de Saint-Exupéry'ego, zwiedzając sąsiednie planetki, zatrzymał się też na tej, którą zajmował pijak. Te odwiedziny trwały bardzo krótko, pogrążyły jednak małego księcia w głębokim smutku. Co ty tutaj robisz? Spytał pijaka, którego zastał siedzącego przed baterią butelek pełnych i baterią butelek pustych. Piję, odpowiedział ponuro pijak. Dlaczego pijesz? Spytał mały książę. Aby zapomnieć, odpowiedział pijak. O czym zapomnieć? Zaniepokoił się mały książę, który już zaczął mu współczuć. Aby zapomnieć, że się wstydzę, schylając głowę, stwierdził pijak. Czego się wstydzisz? Dopytywał się mały książę, chcąc mu pomóc. Wstydzę się, że piję, zakończył pijak rozmowę i pogrążył się w milczeniu. Zastanówmy się, czy i my nieraz nie jesteśmy zapętleni w jakieś błędne koła. Dobrej nocy.